Ale generalnie...
Witamy w Zakole Team. <laughs>
<laughs> Ale generalnie właśnie chciałem mieć, znaczy no ogólnie no chcę mieć taką fajną linię, tak bym miał, chciał mieć taką prostą linię włosów i idealnie sobie ją tak przystrzygać u barbera.
Możesz sobie tatuaż na przykład zrobić z włosów.
Nie no, tak mówię, na razie mi to jakoś nie przeszkadza, ale jak kiedyś jakoś możliwości się pojawią, no to może coś z tym zrobię, nie?
No nie, no nie, to piękne zakola. Widzisz, wszyscy lubią twoje zakole. Team Zakole jeszcze. Hashtag Team Zakole. No i git.
Ej, wiecie dlaczego mój Messenger dzwonił?
Buga miał. No. Co?
Bo tylko osoby, które, no nie wiem, no nikt do mnie nie dzwoni na Messengerze i zadzwonił do mnie mój brat, żeby zapytać, jak gotuje się bób.
O.
<laughs>
Ale to nie jest głupie pytanie, bo na przykład ja zawsze jadę, bób zrobiłem tak, bo ja lubię, jak on tak sam wyskakuje, jest taki chrupki i gotowałem go, nie wiem, z 10 minut. Wiesz, on był zielony dalej.
No.
Później się dziwiłem, o Jezu, czemu ja cały czas latam na kibelek? Czemu cały czas latam na migracji? I mnie uświadomili, że to się z 40 albo 50 minut robi.
No,
Jezu.
No, ale mi nie smak...
25-30.
Kurczę, nie no, jest git, ale nie lubię jak jest taki miękki, bo on taki...
Ja lubię, ja też dla mnie to jest taki, okej.
Czasami z tej skórki nawet nie chce wyjść.
Właśnie najlepszy jest taki miękki.
No nie wiem.
Nie?
No i do tak naprawdę jakieś do 2 tygodni wstecz od dziś żyłem
No nie wiem.
Czemu się śmiejecie z Bobu?
w nieświadomości, że źle ten.
A czekaj, bo ja chcę widzieć. Dobre zdrowie.
Dziękuję.
<laughs> Zdrówko.
<laughs> Dobra, ostatnie jajo.
Dziękuję, dziękuję. Dobra, to chyba ma być tutaj. O. Co, on tańczy? O kurde, ale się kręci, tańczy.
O, no mieliśmy takiego jednego tylko bączka, gdzieś tu jest.
Jest tutaj, no.
No. Dobra, ostatnie. Patrz, jaki wielki.
Final egg.
No.
Fajne.
101.
No tego nikt nie przewidział, że może być 101.
No. Jakie wielkie w ogóle. <laughs> Widziałaś kiedyś takie jajko niespodziankę?
Nie.
<laughs> Giga jajko. Finał boss. Final boss.
Duże jajo, duża, duża niespodzianka.
Jak ten, słychać. Potężne, no. Dobra, otwieram.
W środku było 3 jaja.
O! Ah.
O, ale wielkie.
No, chcesz jedną połówkę?
Musisz zjeść, Krzychu.
Nie, nie zjem.
Musisz zjeść, Krzychu.
Ale ja nie
Jak chciałam wziąć!
Musisz.
lubię słodkiego aż tak dużo.
Dobra, to niech czat zdecyduje.
No.
No jak zdecydują, to zjem, no.
Tu jest druga.
Ale nie mówcie mi, żebym zjadł, bo już zjadłem taką połóweczkę i mi tak zasłodziła, że aż nie było za przyjemnie, a jakbym miał zjeść takie wielkie, to już w ogóle.
Normalnie tu jest. Twoje. Jedz. No widzisz? Musisz.
No dobra, mówią, żebym jadł, no to je.
<laughs>
Jedz, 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 pa!
A Marcysi nie pozwolili zjeść takiego malutkiego.
No, popatrz. A mi każą zjeść.
No, dobra.
Życzą mi źle.
Co tu mamy?
Dobra. Czy to jest papuga? Czy to jest kolejna papuga?
Kurczę, muszę przełożyć sobie kierkę na... Dobra, teraz nie zdążę, nie zdążę.
Szybko!
Jazda.
Laczki ściągnięte, można ten, jechać, nie?
Tak. Dobra, mamy piękny samochód w kształcie świnki. To jest taka groźna świnka.
Co to jest?
No świnka.
Groźna świnka. Enter. Zawieszenie. O, proszę, wszystko można ustawiać. Ale na razie po prostu sobie pojedziemy tak, o. Zobaczymy. Jak się będzie po prostu jechać, nie? Gdzie się tu ten... Rozpocznij. Działa!
Jest.
Działa! Przynajmniej tak mi się wydaje.
Ej, masz wielkie to auto, jaka pupa wielka.
Działa!
Ale będziesz najwolniejszy tym, tą świnią.
Jedzie. Nie no, co ty patrz, będzie <laughs> driftować będzie.
Jak rusza się wszystko. Teraz kamera pewnie spadnie i tyle będzie.
Muszę sobie na łopatki przełączyć chyba. Chociaż w sumie... Ej, da się driftować, nie? Driftowóz z świniakiem. Jazda.
Jaka ci redukcja poszła?
A ty widziałeś, jakim on autem jedzie?
Widzę, no teraz sobie włączyłem.
<laughs> Ej, kurde, wywaliłem się.
A, bo to oglądasz, okej.
Dobra, wstecz.
Ja teraz sobie włączyłem, no.
Nie podoba mi się, że ta kierownica tak strasznie szaleje i ona tak mocno ingeruje jakby w działanie.
To jest twoje konto na Steamie? To jest twoje konto?
Tutaj.
Spadnij? Wstyd.
Nie no, jestem 20 na 24, więc nie jestem ostatni.
Nie, żebym nie wiedziała, wszystkie informacje, które mam, zrobić teraz
Dziwnie ta kierownica działa, tak? Tak chaotycznie.
Miau.
Dobrze! Sami się rozwalają, a ja lecę dalej. 17 na 24, nie?
Nie ma dźwięku z gry podobno.
No ja to już nie wiem, jak to ogarnąć. Kurde, mocy za mało ma ten motorek.
Słuchajcie, będziemy zaraz kończyć, także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało teraz. Jak wiecie, dla nas to są streamy na razie testowe, prawda? Więc mam nadzieję, że jesteście w stanie nam wybaczyć to, jakie są tutaj niedoróbki czasem. Ale no wszystkiego się nauczymy, mamy Suchora, więc on nas tutaj, wiecie, przypilnuje dobrze. I też, wiecie, nie chcieliśmy tego zrobić w taki sposób, żeby wszystko było robione za nas, tylko sami chcemy się nauczyć, aby też poczuć klimat. No i cóż, no teraz jeżeli chcecie zostać na Twitchu, to śmiało przerzućcie się po prostu do innych casterów, którzy zostaną. My musimy zająć się troszeczkę rzeczami, wiecie, organizacyjnymi, takimi niekoniecznie już też twitchowymi, ale że na spokojnie. Będziemy często. W weekend nas nie ma, bo mamy ważne wesele w naszych strukturach i po prostu chcemy spędzić ten czas jak gdyby wspólnie. Ale myślę, że od przyszłego tygodnia już będziemy śmiało działać sobie.
Krzychu, czy będzie gra na Liga Legend?
Nie umiem grać w League Legends.
No to będziesz grał z Kasią.
Odpaliłem raz. Dobra, odpaliłem raz i na tym się skończyło.
<laughs> Słuchaj, to widz od Evrona, więc nic się nie nauczymy. <laughs> No tak, no wiadomo, Evronowi do dzisiaj się nie udało kamerki włączyć, nie?
<laughs>
Próbuję już 3 lata.
3 lata próbuję.
Włącz tą kamerkę!
<laughs> W jakich dniach i godzinach ja streamuję TFT?
Dobrze.
Mnie nie będzie raczej dużo, wiecie? Ja będę tutaj bardziej sobie pilnował, żeby wszystko było dobrze. Widzicie, to jest dla nas, tak jak ja dzisiaj miałem problemy ze scenami. Krzychu dzisiaj pierwszy raz w ogóle ever sam był na jakimkolwiek live'ie, więc my mamy jeszcze dużo rzeczy, które są przed nami, żeby się nauczyć, nie?
No.
Ale może to właśnie też ma jakiś tam urok, nie? Czy Krzychu będziesz grał w CS-a?
We wszystko mogę zagrać, nie? Tylko nic nie umiem. <laughs> W tym problem.
Wiecie co, ja myślę, że tak naprawdę o wiele fajniej będzie, jak będziemy robić, Krzychu, te rzeczy nie gamingowe, nie?
No tak.
Nie jesteś...
Mamy tutaj ludzi od gamingu, to oni będą pewnie się tym zajmować, a my będziemy coś bardziej działać w terenie.
No kurde, ja to widzę, jak latasz autem, ja ci czytam na przykład czat i zbieramy ludzi po drodze, że ktoś, wiesz, akurat się pojawi na mieście w danej okolicy, nie?
No. <laughs> No i musimy busa wziąć kiedyś i busem jechać. <laughs> Tak.
Autobusem może, to Heniu będzie prowadził.
No.
No, dokładnie, więc jest dużo takich rzeczy, które będą się działy. No czy ja oglądam Evrona? Teraz trochę mniej, bo nie mam czasu, ale oglądałem. Poza tym Evron nam bardzo pomagał także naszej akcji charytatywnej, także dzięki.
No. Będziemy jeździć.
Zrobić takiego live'a? No ej, no serio, ja myślę, że zanim, wiecie, zanim zrobimy ten autobus, to Krzychu normalnie. Zabieramy ludzi po mieście, wiesz, zakładamy kamery, tak żeby, tak, nie wiem, czy pamiętacie, jak Karol miał kiedyś kamery, jak łapał Pokemony.
No.
To tam była taka sytuacja, że miał w kilku miejscach kamery, miał jedną na przód, jedną na siebie i czat.
Ja nie kojarzę.
No i na Twitchu, na YouTubie to było ciężkie do zrobienia, na Twitchu jest o wiele prościej, więc to będzie w ogóle spoko akcja, tylko że to w przyszłym tygodniu jakoś można.
No, Szymku, jeszcze...
Bo musimy co? Musimy przetwornicę na pewno ogarnąć.
Ja furę sobie muszę ogarnąć.
Furę musisz sobie ogarnąć.
<laughs> Tak przede wszystkim.
No i ten, i w ten sposób.
<laughs>
A może... No mam pewien pomysł, ale to jak weźmiemy to auto, to już nikogo nie weźmiemy. <laughs>
No dobra, czyli to wyjaśnia wszystko.
Kiedy CS Kasi też w przyszłym tygodniu, bo Kasia musi sobie wszystko... Chociaż może nie, może jutro się odpali, zobaczymy, ale bezpiecznie to, że w przyszłym tygodniu, bo Kasia musi teraz sobie konfig pozgrywać, sprawdzić, wiecie, czy ona jest w stanie, na tym monitorze nie jest w stanie grać, bo jest za duży. O, patrz Krzychu, jak sobie już siedzimy tak, możecie nam zmienić na chwileczkę na IRL. To tutaj możesz sobie, o tutaj możesz sobie przełączyć na kamerę, nie?
Jutro ktoś odpali streamka? No pewnie ktoś odpali, no. Codziennie teraz chyba będą, znaczy no, codziennie, no nie mówmy od razu tak aż do przodu, ale...
Będziemy się starać, aby właśnie, aby były codziennie, nie?
Ale pewnie będzie, na pewno ktoś jutro odpali, myślę. Jak jutro codzień? Piątek.
A czy jutro jest, wiesz, jutro jest to, że się ludzie jeszcze będą ogarniać, my już będziemy pewnie jechać wieczorem.
A właśnie, no. No.
Zobaczymy. Znaczy, może rano, jak to, może Marcysia coś mówiła z Werką, także w ten sposób.
A ten mixer też mówił, że no, mixer z Mike'iem, no.
A mixer z Mike'iem będą, no wiecie, dla nas to też jest nowe i jesteśmy mega podjarani, więc najchętniej każdy by tu siedział teraz non-stop i po prostu sobie kastował, no ale mamy też inne rzeczy do roboty, nie?
Tak.
No.
Wiecie co, nie byłem na obiedzie z tych boksów, z tego względu, że nikt się nie odezwał i chyba jeszcze do Matiego też skok na bungee się nikt nie odezwał, ale wszystkie inne osoby, które się odezwały, na przykład Kasia cały czas rozmawia z osobą, która wygrała grę z nią i próbują się umówić, ale to wiecie, albo ta osoba nie ma czasu, albo Kasia, ale to dla nas to jest też dosyć ważne, nie?
No.
Jeżeli coś obiecujemy, to to musi się wydarzyć, dlatego rzadko coś obiecujemy, nie? Zauważcie, że Krzychu, no u nas chyba jest odwrotnie, nie? Nie mówimy, że coś, wiecie, zrobimy, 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 tylko my po prostu to robimy.
Tak. Dokładnie.
I to jest, tego chcemy się trzymać, nie?
Bo jakby najpierw powiedzieć, aby później nie pykło, nie byłoby za ciekawie.
No.
A tutaj zawsze jakaś niespodzianka się pojawia.
Napisałeś na maila. No to ja nie wiem, o co chodzi, ale to na pewno przeczytają i nam przekażą, wiesz? Tam mamy cichego agenta Tomka, jakiego naszego agenta, który wszystko ogarnia, więc na spokojnie. Ja raczej nigdy kanał.
<laughs> Nie no, musisz zrobić ten kanał, zrobić i wrzucić tam jeden film, kiedy siedzisz i pracujesz przez cały dzień.
A no tak, jest taki pomysł, żebym dostał nagrodę ze 100 tysięcy subskrypcji.
<laughs> Tak, tak. Krzychu, dokończone już auto, pytanie które, bo Opelka już...
Zobaczymy. Jeszcze nie zaczęte, Krzychu.
O, no właśnie, nie zaczęte, bo Opelka już sprzedałem, więc tutaj już projekcik jest zakończony. Całe moje wspomnienia i tak dalej. Ale teraz będziesz szykować coś nowego, no a na razie jeszcze nie ma.
Na razie nie będziesz zdradzał.
Nie będę zdradzał, bo nie wiem kiedy, nie wiem tak naprawdę jeszcze do końca co, więc na pewno się dowiecie o tym pewnie szybciej nawet niż moja mama.
Nie będzie to Audi.
<laughs> Więc jak tylko będzie, no to wleci od razu film pewnie z tym. No.
Wcześniej jeszcze pytaliście o jedną rzecz, mianowicie czy wiemy, w jakich godzinach będą live'y. Nie wiemy jeszcze. To też u nas jest dosyć takie płynne, ponieważ mamy dużo innych zajęć i często to dzieje się po prostu spontanicznie.
No.
Więc nasza cudowna moderacja uznała, że chcą na siebie wziąć sprawy związane z organizacją Discorda, więc skoro są takimi koksami, to niech się tym zajmują i może jakoś na początku przyszłego tygodnia, ogólnie po prostu w przyszłym tygodniu ogłosimy informację, że jest ten Discord i tam będziemy wam dawać info wcześniej, nie? I pytacie o bluzę i odesłanie. Zasada jest taka, że jeżeli ktoś kupuje tą bluzę, to bierze jak gdyby udział w no, takim jak gdyby lekkim konkursie, bo sobie dostaje losową tą bluzę. My je mamy jak gdyby na regale przygotowane tak, że są po kolei ułożone, nie? I ktoś po prostu bierze kolejną z spółki, czyli one są już jak gdyby, wiecie, wylosowane wcześniej i po kolei są wysyłane. Jeżeli komuś bardzo nie podoba się kolor, no to oczywiście zgodnie z prawem polskim może odesłać, przy czym, wiecie, to jest takie troszeczkę oszustwo, nie? No bo skoro bierzesz coś losowego, a i źle wylosowałeś i wtedy odsyłasz, no to jest takie Marginalny. Oczywiście masz do tego prawo, ale na przykład są też już grupki, na których ludzie nawzajem się wymieniają tymi koszulkami, bluzami albo sobie je kupują, bo może się okazać, że twoja bluza, którą ty wylosowałeś, dla kogoś jest, wiesz, totalnym kozakiem i ktoś próbuje ją wylosować, więc często lepiej sobie po prostu z kimś pogadać. A my później, wiesz, no też musimy, no mamy trochę więcej pracy z tego tytułu, nie?
Tak, schudłem, nawet dzisiaj się ważyłem i 3 kilo od powrotu ze Stanów, więc wydaje mi się, że jest git, pomimo tego, że nie ćwiczę, a tylko jem po prostu tak powiedzmy bardziej zdrowo i mniej. No i jest okej. Lecimy sobie dalej niżej z wagą, później no musi wlecieć jakaś siłka, ale no z siłką jest taki problem, że trzeba, nawet nie to, tylko idziesz na siłkę i jak się wie, że jesteś mniej więcej tą osobą rozpoznawalną, to wszyscy tak się patrzą.
Trzeba tam chodzić.
Później...
Ale wiesz, Krzychu, dlatego my chodziliśmy w nocy na siłkę.
No i tak też chyba będę musiał zrobić.
Z Martą. Marta przecież szuka partnera do siłki, nie?
Albo na prywatną jakąś siłeczkę, albo na prywatną, albo na jakąś nocną właśnie, bo no, ja nie lubię jak ćwiczę i wiem, że na przykład nie jestem jakimś tam ogarniaczem siłowni, żeby wiedzieć, jak się wszystkie ćwiczenia dobrze wykonuje.
No, ja z Marcysią będę chodzić, ale możemy chodzić też razem.
I taki tak przypał, jak ktoś patrzy i widzi, robisz źle, ale ci nie powie na przykład, nie?
To wyobraź sobie, że jak ja byłam teraz w domu, to chodziłam z moją ciocią na siłkę i jeszcze pierwszy dzień byliśmy z moim wujkiem.
Jest takie.
I on mi tam pokazywał ćwiczenie i w ogóle i robiłam...
No.
I była koło mnie dziewczyna, która miała chyba 16 czy 17 lat i z takim wielkim 20-kilowym robiła przysiady, a ja wiesz ile miałam?
O bo...
Po 1 kilo i nie mogłam się, bo wzięłam po dwa i kucnęłam i nie mogłam wstać.
No.
I mówię, o nie.
No, myślę o słową liczbę.
Stream z siłki.
Stream z siłki, o.
My teraz z Marcysią zaczęłyśmy ten... O! <laughs> Wczoraj byliśmy na rolkach.
Może niech się wszyscy
To ja się jeszcze przywitam. Siemanko, siemanko wszystkim.
Chyba się pożegnać.
Idziesz, Marcysia, się pożegnać?
Witam.
Bo przed mixer to
O.
Ej, młody, wyłączcie submoda.
wyłączamy, wiesz?
Cicho.
Co?
Wyłączcie submoda, żeby się wszyscy mogli pożegnać.
A to jest tak, że tylko suby mogą pisać?
Tak, to tylko suby
Teraz to tylko suby, no.
Tutaj teraz tak, no.
teraz piszą.
<laughs> Siema Snoop Dogg.
Wyłączcie, wyłączcie. Na chwilę, żeby się wszyscy mogli pożegnać fajnie.
Kasia jaka, wiecie, taka jest dobra dla nich,
No, o widzisz?
A.
a moderatorzy nienawidzą jej,
Wypuszczeni na wolność.
Ale wleciało.
nie?
Dzięki.
Dobra, kończymy.
Pa!
No, pa, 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 pa.
Siemaneczko.
Trzymajcie się
Wszyscy się żegnają.
Do zobaczenia!
i do jutra.
Naura. Naura.